Hejka, z tej strony Kaliber i witam was w kolejnym poradniku z mapy Origins. A dzisiaj pokażę wam, jak zbudować Maxis Drona. Ten dron potrafi zabijać zombie i reanimować sojuszników oraz możemy zdobyć darmowy ulepszony C K M. Wkrótce pojawi się poradnik z tego mini easter egga. No i dron jest potrzebny do przejścia głównego easter egga. Do zbudowania Maxis Drona potrzebujemy trzech części. Pierwszą część, mózg Maxisa, znajdziemy w spawnie na stole. Jest to jedyna lokacja, y, mózgu Maxisa. Drugą część, śmigło, znajdziemy w strefie wykopalisk lub w okolicach Paka-Puncha, jak to woli. Pierwszą lokację znajdziemy obok maszyny z gumami, drugą lokację znajdziemy obok stołu, w którym musimy umieścić gramofon i trzecią lokację znajdziemy w głównej komnacie nad piedestałami do zbudowania kosturów. Trzecia część, korpus, znajdziemy w okolicach kościoła. Pierwszą lokację znajdziemy obok tabliczki w drodze pomiędzy stacją czołgów a generatora numer cztery. Drugą lokację jest to droga od stacji czołgów do generatora numer pięć i też możemy ją znaleźć obok tabliczki. Oraz ostatnią lokację znajdziemy w tunelu lodu obok stołu do gramofonu. Posiadając te trzy części możemy zbudować drona Maxis w warsztacie. I jak wspominałem na początku, dron Maxis może zabijać zombie, ale też reanimować sojuszników i nas. W tym poradniku to jest na tyle. Mam nadzieję, że poradnik wam się spodobał. Zapraszam do subskrypcji mojego kanału, aby nie przegapić poradników z mapy Origins. Trzymajcie się, cześć.